Wiadomo już, ile zarabia Norbi w Kole Fortuny. A to dopiero początek. Norbi, który ogólnopolską popularność zdobył dzięki hitowi Kobiety są gorące, od lat jest także prezenterem TVP. Jak się okazuje, prowadząc Koło Fortuny muzyk może sporo zarobić, a to nie jest jedyne jego źródło dochodów. Na jakie kwoty może liczyć 51-letni gwiazdor? Norbi, z rozgłośni radiowych do TVP. Norbert Dudziuk, znany lepiej jako Norbi, zaczynał swoją przygodę z show biznesem jako muzyk. Urodzony w Ostródzie piosenkarz zadebiutował na rodzimym rynku muzycznym albumem o oryginalnym tytule Summertime, wydanym pod koniec lat 90. Wtedy niemal każdy znał i nucił jego, jedyny jak do tej pory, przebój Kobiety są gorące. Letni hit przyciągał słuchaczy prostą melodią i mało wymagającym tekstem. Piosenka cieszyła się ogromną popularnością i grana była w rozgłośniach radiowych w całym kraju. Kolejne przeboje jednak nie nadchodziły i być może Norbi zniknąłby na dobre z rodzimego show biznesu, gdyby nie. Włodarze telewizji publicznej przypomnieli sobie o gwiazdorze i jesienią 2018 roku telewizyjna dwójka zaangażowała muzyka do prowadzenia programu Jaka to melodia? Celebryta przyjął propozycję, jednak szybko okazało się, że nie spełnia się w roli prezentera muzycznego formatu i szefostwo telewizji polskiej przeniosło go do Koła Fortuny. Norbi o przerwie od Koła Fortuny. W tym teleturnieju zagrzał miejsce na dłużej i do dziś prowadzi popularny quiz. Ostatnio jednak prezenter coraz rzadziej pojawia się na planie popularnego formatu. Część widzów zaczęła zastanawiać się, czy to nie oznacza, że teleturniej niebawem na dobre zniknie z anteny. 51-latek szybko rozwiał wątpliwości fanów. Okazało się, że przerwa związana jest z wakacjami, a kolejne odcinki Koła Fortuny kręcone są z dużym wyprzedzeniem. Nagraliśmy tych odcinków chyba z milion, więc na razie mamy przerwę. Znaczy tak, jesienią wchodzą oczywiście nowe premierowe odcinki, a my z nagraniami wrócimy tak jak rok temu, za mniej więcej pół roku i będziemy kręcić dalej, tłumaczy Norbi w Radiu Z, uspokajając zatroskanych fanów.
Ile Norbi zarabia na współpracy z TVP? Na szczęście okazuje się, że występy w popularnym formacie nie są jedynym jego źródłem dochodów. Norbi wciąż jest aktywny na scenie muzycznej i nadal gra koncerty. Za jeden występ może liczyć nawet na 15 tysięcy złotych. To jednak nic, jeśli wziąć pod uwagę jego zarobki w TVP. Jak można dowiedzieć się z informacji prasowych, na konto autora hitu Kobiety są gorące wpływa od 80 do nawet 100 tysięcy złotych za każdy sezon teleturnieju. Trzeba przyznać, że kwota robi wrażenie. Biorąc pod uwagę, że telewizja publiczna angażuje Norbiego także do innych projektów. Ostatnio prezenter pojawił się na jednym z koncertów organizowanych w ramach serii Roztańczona Polska, 51-latek może liczyć na spore wynagrodzenie.